Siemano, z tej strony FKSWEET i witajcie w audiologu. To jest mój pierwszy audiolog na moim kanale. Chcę wam tylko powiedzieć to, że niestety już nie będzie filmów, nie będzie po prostu filmików, no dla niektórych to nie jest jakaś zła wiadomość, bo niektórzy się cieszą po prostu, że już nie ma filmików. Bo taki idiota jak ja to tam sobie może posmyrać na tym YouTubie. Dobra. Nieważne na razie to jest. Teraz będziemy gadać na temat konsoli PlayStation 3. A więc tak, jak ktoś wie, może nawet jeżeli ktoś wie, mam konsolę PlayStation 3. Naprawdę zarąbista, fajnie się gra. Tą konsolę już mam rok, chyba tak. Tak, rok, no gdzieś tak, mniej więcej, nie jestem pewien. O, dokładnie. O kurde. I kupiłem sobie grę dzisiaj, właśnie dzisiaj byłem z Niktem 49 w galerii krakowskiej. I kupiłem sobie w Saturnie, bo w Empiku jest troszeczkę drożej, w Saturnie jest grę Skate 3. Nie była droga, 79 zł. Zapłaciłem za nią i gotówką, i kartą po prostu, bo nie miałem jak, nie miałem dokładnie tej puli. Czyli miałem 50 zł w portfelu, a na koncie miałem 70. No i musiałem tak zrobić. Ale co mam do powiedzenia wam na temat Skate'a trójki? No, Skate 3 jest ogółem świetny. Bardzo mi się podoba. Przed sobą akurat mam instrukcję obsługi, którą mogę sobie podetrzeć dupę, bo mi ona jest niepotrzebna. No jest po prostu zarąbiste. No chciałbym nagrać, no nagrywać po prostu z tej gry na YouTube'a, no ale niestety nie mam nagrywarki, no więc na razie nie będę nagrywał. Wow. Off, ollie, nollie, nollie? Kickflip, pop shove it, 360 pop shove it, 3-6 flip. A czy tak, triki są bardzo łatwe do wykonania, bo nie są bardzo trudne. Jeżeli chcemy zrobić ollie, to ciągniemy w dół i w górę, no i to jest tak jak w realu, bo ja kiedyś jeździłem na desce i wiem, jak to się mniej więcej robi. Ale znudziło mi się. Po prostu za dużo było katastrof. <laughs> Dobra. Jestem również zadowolony z tego, bo w końcu mam konto na PlayStation Network, normalnie cud techniki. Nie no, no bo po prostu nie mam routera Wi-Fi, nie? Muszę sobie sprawić router Wi-Fi, w ten czas będzie lepiej. Na razie mam internet do PS-a puszczony na kablu. Kupiłem 15-metrowy kabel i od routera do PlayStation podpiąłem neta i... No. Lubię grać na PlayStation Home. Jeżeli ktoś ma PlayStation 3 i chce mnie zaprosić do znajomych na PlayStation Network, no to po prostu wpiszcie sobie FKSWEET, to jest mój nick na PlayStation Network. No jakby się ktoś nie spodziewał, nie? <laughs> Jeżeli ktoś ma na przykład grę Skate 3, to możemy pograć. <laughs> Nie no, bo ogółem gra jest fajna. Więcej gier jakich mam, no to mam Uncharted 3. Uncharted 3. Co jeszcze mam? MotorStorm, tylko już nie wiem, która wersja. I Duke Nukem Forever. No. To jest moja biblioteka PlayStation 3. Dobra, nie będę przedłużał. Omówiłem mniej więcej jakoś grę PlayStation. Tak, grę PlayStation. Ja sobie gratuluję po prostu. Grę Skate 3. Właśnie tutaj nią rzuciłem. Jeszcze się napiję wody. No chciałem was tylko poinformować, że nie będzie filmów, bo jest nowy rok szkolny. Ale Nick 49 coś tam rozkminia, to może będę w tych jego serialach występował. <laughs> Nie no, dobra. To jest pierwszy audiolog na moim kanale. Myślę, że wam się spodoba. Jeżeli ktoś wypisał w komentarzu, że chce vloga, to nie wiem, czy zrobię, ale może zrobię. Może zobaczycie moją twarz w końcu. Albo wam zdjęcie pokażę. <laughs> No. To tyle, co wam chciałem powiedzieć. Nowy rok szkolny. Dzisiaj byłem w galerii. Przesrałem dużo kasy. Nie no, nie przesrałem dużo kasy, ale 70 zł poszło się. Poszło się jebać. Nie no, nie poszło się jebać, no bo na grę poszło, nie? No ale dobra, mniejsza z tym. Więc do kolejnego audiologa myślę, że wam się spodobało jakoś. Jakoś przynajmniej się wam spodobało, no. To cześć. Pa. Pa. Co jak minie. Dobra. Pa. Pa, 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 pa.